Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ojciec Maciej. Witam Was znowu z tego kadru. A to znaczy, że zaczynamy odcinek Dzień z życia operatora hashtag cztery. Mam teraz drugą przerwę, chciałem już się za to zabrać, za ten film już o, ho, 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 dawno, dawno, dawno temu. Ale się nie zabierałem, ponieważ miałem taki zawrót głowy, tyle pracy, że wolałem po prostu w przerwie się zdrzemnąć. Przepraszam Was. Ale jestem, powróciłem, pisaliście, czekaliście. Ci, co wytrwali, to wytrwali. Zbliżają się u mnie takie dni, że pewnie będzie więcej tych materiałów, ponieważ kończy mi się budowa, więc podejrzewam, że z dnia na dzień będę miał coraz mniej pracy tutaj. A zresztą zobaczcie, jak to wygląda sami. Tu mamy mój widoczek. W tamtym miejscu jakaś budowa się zaczyna kręcić. Zacząłem się orientować, żeby, żeby tam dostać pracę, bo byłoby mi po drodze tutaj mieć robotę też na miejscu. I się okazało, że pracuje tam mój kolega. No i on mi powiedział, że prace ziemne tam potrwają dwa lata. Więc przez najbliższe dwa lata będzie cienko tutaj, więc można o tej budowie na razie zapomnieć. A ja potrzebuję pracy na teraz! Spójrzcie. To tutaj zielone to jest drewno. Tutaj właśnie robią dach, a to znaczy, że za chwilę już nie będę miał pracy. Tak, to jest wielki minus tej pracy, że jak jedna budowa się skończy, to trzeba czekać na następną, bo operatorów jest coraz więcej, budów jest coraz mniej. No nie wiem, czy coraz mniej, ale, ale operatorów jest naprawdę dużo. Jak dzwoniłem po innych firmach, to na razie mają same rozbiórki żurawi, a to znaczy, że operatorzy będą czekać po prostu na kolejne budowy. A to jest najgorsza sytuacja, kiedy budowa kończy się w zimie, bo trzeba czekać do wiosny za kolejną pracą, więc będę bez pracy jakiś miesiąc, dwa. Nie jest zbyt kolorowo, ale jakoś to można przetrwać. Postaram się to szybko znaleźć. A jeśli wy macie dla mnie jakieś oferty pracy na żurawiu w Gdańsku, co najwyżej Sopot, Gdynia, ewentualnie jakby naprawdę nic nie było, może Pruszcz, to piszcie do mnie na, do, w prywatnej wiadomości na moim Instagramie. Link do Instagrama macie w opisie filmu, albo wam się gdzieś tutaj wyświetli teraz, o, na moim palcu. A! Zapomniałem o czymś ważnym. Jeśli już jesteś na tym filmie, to zostaw łapkę w górę, żebym widział, że chcecie coraz więcej tego typu filmów, tych filmów, tej serii Dzień z życia operatora, żebym widział, że wam to się podoba. Ponieważ y, pierwszy film Dzień z życia operatora zebrał, nie wiem, na dzień dzisiejszy około dwieście tysięcy wyświetleń. Druga część ma wiele, wiele dziesiąt tysięcy mniej, a trzecia część też już trochę mniej, kilka, też kilkadziesiąt tysięcy chyba.
Więc jeśli na to patrzeć, to ta część będzie miała jakieś pięć tysięcy wyświetleń. A tego chyba nie chcemy, chcemy mieć coraz więcej wyświetleń, prawda? Jeśli będzie pod tym filmem pięćset łapek w górę, to będzie kolejny film Dzień z życia operatora żurawia. A jeżeli, drogi widzu, jesteś ze mną od pierwszego odcinka z tej serii, to napisz mi w komentarzu, żebym wiedział, ile osób czeka na dalsze filmy Dzień z życia operatora żurawia. W tej chwili mam drugą przerwę, mamy czternastą siedem i tak sobie pomyślałem, że wyjdziemy sobie na zewnątrz. Skoro na zewnątrz nie mamy zimy, tylko właściwie wczesną jesień, bo tak to wygląda na dworze, ładnie, pięknie słonko świeci za oknem, dwanaście stopni, no może trochę dzisiaj wieje, to może odczuwalna jest trochę mniejsza. I wyjdziemy na dwór, żeby przetestować mikrofon, który mam tutaj zamontowany. Mam taką włochatą kulę, nie wiem, czy to widzicie, o, tutaj wystaje gdzieś. Bo w pierwszej części, jak wyszedłem z wami na dwór, to nie było absolutnie nic słychać. Zobaczymy, jak się sprawdzi to. Sobie teraz pomyślałem, że mówiłem o tym, że w przerwie sobie śpię. Tutaj jest taka wajcha, się odsuwa fotel do tyłu, przechyla się go do tyłu i można się położyć z nóżkami w ten sposób. Nie śpi się tak za wygodnie, bo wiadomo, to jest żuraw i tutaj jest dość ciasno, chociaż ta kabina nie należy do najmniejszych. I tak sobie pomyślałem, że może mielibyście ochotę porobić jakieś challenge w kabinie żurawia, jakieś zadania macie dla mnie, to w następnym odcinku byśmy sobie coś porobili fajnego tutaj. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. A ja ubieram kurteczkę i zabieram was na górę. Jesteśmy już na górze. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Spójrzcie, jak słonko świeci. Jak jest ciepło. Do kurtkę mogłem sobie odpuścić, bo się naprawdę zagotuje, nie? Nie wiem, czy to będzie widać. O, jak moja budowa urosła. Możecie teraz obejrzeć sobie pierwszy odcinek z tej serii i porównać. I, i zobaczycie, ile czasu trwa budowanie takiego budynku. Tutaj mamy cztery piętra i poddasze, które teraz, teraz będą kończyć. W sumie spoko opcja na lato to jest właśnie ten tutaj mostek. Można sobie na żuraw wziąć kocyk, olejek do opalania i się tutaj opalać. Kocyk rozłożyć i się opalić. Jest to naprawdę dużo miejsca, szeroko tutaj jest bardzo. O, tam mi mówią, żebym nie skakał. Ha, pomachamy im. Ja nie wiem, czemu oni przerwy nie mają. Ja mam cały czas przerwę. Nie daję się pchać do roboty w przerwie. Nawet jeśli jest rozładunek, to, to sobie odpoczywam, bo to jest jednak mój czas. Są te przerwy po to usta- ustanowione tutaj na budowie, żeby sobie odpocząć, tak? A nie żeby rypać cały czas.
Raz mi kierownik mówił, o weź porób przerwę, dopiszesz sobie godzinę. Czasem sobie dopiszę godzinę, nie? Jak naprawdę mam lajcik w pracy i normalnie za, w godzinach pracy nie pracuję, to w przerwę mogę sobie porobić, to godzinkę sobie dopisać, nie? Ale jak mam cały czas zapierdziel, to jednak wolę tą przerwę sobie poświęcić, żeby, żeby odpocząć sobie po prostu. Mamy panią operator, już druga pani operator jest. Poprzednia robiła, a, cyrki robiła, bo cztery razy mi się tak wpieprzyła w liny, że wciągnąłem haki na górę i mówiłem, że ma przyjechać serwis, sprawdzić stan lin, bo nie będę, nie podejmę pracy, dopóki to nie będzie sprawdzone. No a to była godzina czternasta, więc szedłem sobie z żurawia. No i drugiego dnia, jak przyszedłem do pracy, jeszcze liny nie były sprawdzone, więc do dziesiątej czekałem, aż przyjedzie serwis. Jak przyjechał, sprawdził liny, było wszystko ok i zacząłem pracę. Tutaj jest już inna pani operator, ale też pani operator. Dzisiaj też mi się wtrniła w liny, ale delikatne na szczęście. I się nic nie stało. Po prostu ostrożnie przejeżdżała i chciała zobaczyć, czy dotknie lin, czy nie. Niestety mnie sięgnęła i dotknęła mnie, lekko musnęła, trochę się ciepło zrobiło, ale szybko się z tego wyplątaliśmy. Ogólnie ostatnio cały czas prognozują wiatry. Ja tak czekam na te wiatry, żeby sobie też odpocząć troszkę z hakami w górze. Albo mieć wolne najlepiej jakiś dzień, jak jest cały dzień wiatrów. No ale prognozy pokazują jedno, a drugie wychodzi później tak, że niby jest wiatr, ale jest na granicy tolerancji i, i trzeba pracować, nie? Wczoraj był u mnie pan konserwator i przedwczoraj zresztą też. I ten, który był przedwczoraj, pogadaliśmy sobie troszkę, się pytał, czy wszystko z żurawiem jest w porządku. No i wszystko było w porządku, ale zwróćcie uwagę na to, że czasem się blokuje wciągarka. A wciągarka to jest ten bęben tam z linami, zaraz tam pójdziemy. Bo bywa też czasem tak, tutaj u mnie bywało, że jak coś, jak wciągałem linę na górę, to nagle mi się blokowało. Na dół się dało jechać, ale w górę już się nie dało. No i powiedziałem o tym mu i powiedział, że są do wymiany klocki hamulcowe. Już tam sobie idziemy. Patrzcie, jaki w ogóle to jest wielki silnik. To jest silnik od wciągarki. On ma z dwa metry długości tutaj z wszystkimi przekładniami. A tutaj mamy wał, na który się nawija lina. I tam z tamtej strony, o, w tej puszeczce, tutaj yy, znajduje się hamulec. I tutaj przyszedł go wymieniać. Yy, Przyniósł zaciski nowe i nowe klocki hamulcowe. Jak to wymienił, mówi, że klocki hamulcowe są dobre, tylko zaciski wymienią. No, a że był sam, to potrzebował mojej pomocy. Więc ja sobie w tej skrzyneczce tutaj yy, przełączałem takie coś, nie mam pojęcia co to było, ale coś się wtedy tutaj w silniku kręciło. Na elektronice żurawia się nie znam, wiem tylko jak się taki żuraw prowadzi, jak się na nim pracuje. Jak się stawia i elektronika, to jednak nie moja bajka. O, kogucik. Więc tak to wygląda, wciągarka. Tu mamy linę. Się strasznie klei, bo jest smarowana. I to jest lina od wciągarki. Nie wiem jaka to jest średnica, ale jest gruba bardzo. A to jest bębenek, tak on wygląda. Spory, co? Długości mojej nogi. Tutaj chyba wtedy z wami nie byłem. Byłem tylko przy tym, przy tym balaście. Więc trochę więcej sobie zobaczyliście, jak to tutaj wygląda.
O. W sumie szkoda, że ta budowa już się kończy, bo naprawdę ludzie tutaj są ogarnięci. Nauczyli już się pracy ze mną, a ja nauczyłem się pracy z nimi. Co nową, co nową budowę właściwie tak jest, że trzeba się poznać z hakowymi, z kierownictwem, z pracownikami tutaj, jak się z nimi pracuje, bo każdy ma jakieś swoje inne, inny styl pracy, inaczej komendy mówi, inaczej, inaczej w ogóle prowadzi się. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że mam pomysł na kolejną serię, też o żurawiach. Ta seria będzie polegała na tym, że będę po prostu opowiadał przygody innych operatorów żurawia. Bo dostaję masę wiadomości i też pisałem z jednym takim znanym wśród operatorów felietoniście i wyraził zgodę na to, żebym wykorzystał jego materiał, żeby wam przedstawić w filmie wideo. Nie uwierzycie, jakie cyrki dzieją się czasem na budowach, nie? To będą historie różnych operatorów. A ja nazwę to przygody Johnny'ego Operatora. Jeśli chcecie takie materiały filmowe, to napiszcie w komentarzach, że chcecie i zostawcie łapki w górę pod tym filmem, ponieważ jest coraz mniej wyświetleń pod tą serią. Fajny kadr. Chyba latem będę robił tak vlogi w ten sposób. Dobra, powoli mi się, powoli mi się przerwa kończy. Mamy za pięć w pół do, więc ja pójdę sobie już do kabiny. A wy chodźcie ze mną. Tutaj jest dziura, do której zaraz wskoczę. No i jesteśmy z powrotem. Przez ten czas strasznie się tutaj nagrzało. Mimo tego, że było, był otwarty włas i włączone ogrzewanie do tego, to i tak się nagrzało, nic się nie przewietrzyło. Ogólnie na żurawiu jest strasznie nudno samemu, bo to jest praca w pojedynkę i to za bardzo nie ma o czym powiedzieć w, w pracy. Dlatego zrobimy sobie serię przygody innych operatorów. I zrobimy sobie serię Challenge na żurawiu. Spójrzcie, wyobraźcie sobie, nie? Zadanie do wykonania: zrobić tutaj fikołka. Dam radę? Albo podrzucić naleśnik na patelni. Albo ulepić pierogi. Ludzie do mnie piszą w prywatnych wiadomościach, yy, gdzie zrobić kursy, yy, jak znaleźć pracę i tak dalej. Tak ogólnie ta praca wcale prestiżowa nie jest. To jest, yy, operator żurawia to jest bardzo mała grupa zawodowa i bardzo zamknięta. Operatorzy nie chcą się dzielić informacjami takimi jak zarobki, jak gdzie znaleźć pracę, jak porobić kursy. No bo ten rynek jest już w tej chwili przepchany operatorami żurawi i operatorzy czekają na swoją kolej, żeby dostać pracę na żurawiu. Dlatego też jak chcecie robić takie kursy, to róbcie, oczywiście, nie? I później będziecie siedzieć na bezrobociu. <laughs> Ogólnie też jeśli chodzi o przepisy na żurawiu, to jest ta praca po osiem godzin i tak dalej, i tak dalej. Ha, teraz y, będzie masę hejtów i łapek w dół. Te przepisy wszystkie są dość y, lewackie, a ja jestem bardziej takim wolnościowcem, że tak powiem. I moim zdaniem, jak ktoś chce pracować dziesięć godzin, to niech pracuje dziesięć godzin. Jak ktoś chce pracować piętnaście godzin, niech też siedzi, to jest jego wybór. No trochę to psuje rynek operatorski, ale Niektórzy dają się dymać, niektórzy nie. Niektórzy mają kredyt we frankach, wtedy muszą robić po szesnaście godzin. A co? Albo małżonkę ma taką, która lubi robić zakupki i lubi, jak męża nie ma w domu. Jest taki jeden też youtuber, operator, ma dość dużą grupę widzów i fanów, sam go obserwuję i oglądam. Kanał się nazywa Masz Reklamę, Einar Towerlandsen, czy jakoś tak, czy Thorwaldsen, Einar w każdym razie, Einar. On działa, jest działaczem, tam mówił, ostatnio wrzucił taki film, w którym mówił, że, że w końcu coś się bujnęło w sprawie kontroli na budowach, jeśli chodzi o, o pracę na żurawiach, bo operatorzy dymają naprawdę po masę godzin. Nawet jeśli ktoś pracuje u pośrednika, to właściwie ma etat, tak? Więc on według prawa nie powinien pracować ośm godzin, pracodawca nie powinien go do tego zmuszać. No ogólnie z postulatami Einara się zgadzam całkowicie, bardzo fajnie gada, fajnie, że ktoś w ogóle działa w ten sposób, te umowy i tak dalej, żeby traktowali operatorów dobrze. Jedyne co, co, co jest dla mnie mankamentem osobiście, czego nie ukrywam, to jest właśnie ten czas pracy. Jeżeli ktoś po prostu ma taką potrzebę, jest udupiony jakimś kredytem, no to jakoś się musi taki człowiek ratować i wtedy taki człowiek jebie po czternaście godzin. Różne rzeczy się ludziom zdarzają, więc nie naciskajmy, nie? Takie jest moje zdanie. I pozdrawiam Einara. Robisz kawał dobrej roboty. Okej, chyba więcej wam dzisiaj nic do powiedzenia nie mam. Poza tym, żebyście zostawili łapki w górę, bo zasięgi tej serii maleją. Maleją z odcinka na odcinek. Postarajcie się o pięćset łapek w górę, to wjedzie kolejny odcinek. A już niebawem kolejna seria pod tytułem Przygody Johnny'ego Operatora. To będą doświadczenia innych operatorów żurawi na innych dźwigach, innych budowach, w innych miastach. Różne, dziwne, śmieszne, chore sytuacje. A i oczywiście zapraszam do mojego Instagrama. Więc na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!